Tutaj w tym kociołku zupa rybna zrobiona zarówno z karpia, jak i z suma. Do tego dwa rodzaje makaronu. Ten bardziej popularny w Bai, też od tej miejscowości się nazywa, a to jest po prostu turosz czusa, czyli łazanki z serem wymieszanym ze śmietaną i z dużą ilością wieprzowych ze słoniny wędzonej skwarek. No i papryka. Papryka do doprawienia w trzech rodzajach. Świeża, ostra, pokrojona w kawałki, ostra, suszona, no i wreszcie paprykowa pasta z solą, która jest w tym wypadku konserwantem. Niezwykle esencjonalne, treściwe, jak mówiłem, rzecz przetarta. Tak naprawdę już sam płyn tutaj jest niezwykle skondensowany. A jeszcze kawałeczki tej ryby, sumik, karp, Elien holasle, czyli niech żyje zupa rybna. Elien paprika, niech żyje papryka. Ta potrawa nazywa się jajka po lyońsku. Jest arcyprosta i bardzo dobra. Występująca w dwóch wersjach, albo beszamel, albo sos cebulowy na bazie wina. Mam tutaj już na patelni trochę oleju roślinnego wlanego, tłuszcz i cebula. Tak zaczyna się wiele dań. Cebula jest tutaj arcyważna. Cebula pokrojona zawsze tak, czyli w tak zwane półplasterki. Teraz chodzi o to, by to nie było arcyrozgrzane. Ona nie może się przypalić od razu, ona nie może złapać koloru nagle. Ona musi stopniowo tego koloru nabierać. Zresztą ten przepis jest również francuski, technika taka sama. Niewielki ogień, mieszamy co jakiś czas i czekamy, aż ona zwiotczeje, aż ściemnieje. Zobaczcie, całkowicie zwiotczała, ale nie jest zrumieniona. Teraz to są mniej więcej trzy dość spore jajka. Przepis na jajka po lyońsku to jeden z ulubionych przepisów Paula Bocuse'a, ojca nowoczesnej francuskiej restauracyjnej kuchni. Trochę świeżo zmielonej soli, zapią jajka po lyońsku. Tutaj pasztet, więc mamy kilka symboli Wielkiej Nocy.
ទីនេះសំណាងហើយណាព្រោះរូបថ្លៃបងបានរូបស្រីធ្វើជាសង្សារព្រោះអូនចាំងមែន។